Bardzo dużo jest takich wiadomości od samych przełożonych, którzy muszą dowodzić ludźmi, czy dowódców plutonów, dowódców kompań. I widzicie ten kurs, jak wy to nazywacie, na zagładę. Często i gęsto to jest zagłada naszej armii. Kurs na coś, co po prostu doprowadzi, że to gangrena wedrze się w nasze szeregi. No, mocne określenie. W każdym razie, że no, przez to, że każe wam się tą dobrowolną służbę zasadniczą całować, krótko mówiąc, w dupę. Głaskać, nic nie robić i tak dalej. I że przez to, że wy nic nie możecie zrobić tym żołnierzom, bo oni przychodzą i myślą, że będą leżeć i pachnieć, no i na to im się pozwala, bo przełożeni nakładają na was naciski, róbcie wszystko, żeby oni podpisali na zawodowego. No to po prostu to jest kurs, który wam się nie podoba. Wielu z was po prostu pieprzy to w czapkę. Nie chcecie, żeby wasi żołnierze zapieprzali. Ja sam mam osobiście wielu znajomych o różnych stopniach wojskowych, ale w każdym razie dowodzącymi ludźmi i oni mają to w dupie. Po prostu przychodzą ludzie, dobrowolna zasadnicza. To nie jest tak, że oni sobie, jak to się mówi, że jest prikaz na to, że czy się stoi, czy się leży, parę tysięcy się należy, tylko po prostu zapierdalają na wysokości lamperii. I brawo, i brawo dla tych kolegów, ja to popieram. Niejednokrotnie macie przez to problemy, no ale cóż, no trudno. Słuchajcie, moim zdaniem lepiej jest tak, że przychodzi taki żołnierz do dobrowolnej zasadniczej, że normalnie jest traktowany jak inny, nie jakoś specjalnie, jakoś go się specjalnie męczy, ale powinno się go traktować tak jak należy, na równi z żołnierzami, którzy pracują tam już od nastu lat, bo mamy wielu szeregowych, którzy są już, kurczę, dochodzą wieku emerytalnego i widzą, co się dzieje, jak ich traktowano, jakie zadania im się stawiano, a jak się traktuje dobrowolną zasadniczą. A niestety niejednokrotnie jest tak, że przychodzą i przychodzą, a tu nie ma dojścia do internetu? Ojej, to się nie da pracować. Wy tam, kurwa, przyszliście pracować, a nie siedzieć w internecie. Drodzy państwo, wy tam przyszliście zapierdalać, a nie czajnik on, czajnik off. 8 godzin i do domu. To nie jest tak do końca. Przychodzą, kurwa, leżą, a inni muszą wykonywać te obowiązki. W niektórych jednostkach nawet im służb nie każą brać. No to jest masakra. Ale jest też wiele jednostek. I wyobraźcie sobie, że dostaję też dużo zapytań, gdzie dobrowolna zasadnicza jest traktowana naprawdę mocno, ostro, bo przełożeni chcą zobaczyć, kto się nadaje, kto się nie nadaje. Oczywiście ja rozumiem, czasami jest przeginka, ale uważam, że no, jeżeli idziecie, ludzie, idziecie do tej dobrowolnej zasadniczej, naprawdę To nie jest leżenie. To jak wy będziecie się byczyć, to ktoś będzie musiał za was zapieprzać. To nie jest tak, że wiadomo, nie każdy wszystko umie, no ale starajcie się dogonić tych, którzy już tam pracują od lat, a nie, że wy przychodzicie, was interesuje tylko internet i tak dalej. Ja już nie wspomnę o kobietach. I tutaj jest kolejny właśnie taki, że dlaczego im się pozwala na malowanie kurwa paznokci, na noszenie kolczyków, na noszenie biżuterii, gdzie regulamin jasno to określa, a mimo to tych osób nie można ruszyć. Tutaj zwrócę się do tych kolegów, koleżanek, którzy dla świętego spokoju dowodzą tymi ludźmi, dla świętego spokoju nie zwracają im uwagi. No słuchajcie, no oni będą przez powiedzmy te 10-11 miesięcy na koniec powiedzmy podpiszą wam zawodowego i myślicie, że co, że jak oni tak leżeli bykiem i nie zwracaliście im uwagi na to, że oni mają takie paznokcie pomalowane na jaskrawych kolorach, że siedzą cały czas na internecie, że im nic nie wolno zrobić, nie goniliście ich do obowiązków służbowych, oni przez te 10-11 miesięcy, że tak powiem, opierdalali się, bo wy na to im pozwaliliście, to jak podpiszą na zawodowego i zostaną w waszym plutonie, to wy myślicie, że wy ich zagonicie do roboty, oni zmienią swoje własne postępowanie? Proszę was. Tak więc ludzie, ogarnijcie się, naprawdę, jeżeli ta... Ja się nie dziwię, że to morale w wielu plutonach pada. Ja osobiście, będąc żołnierzem jakiegoś tam niższego stopnia <laughs> i widziałbym, że tym ludziom się pozwala na wiele, a oni nie muszą tak naprawdę pracować, albo wymaga się od nich 1/10 tego, co ja muszę robić, to ja bym się specjalnie na złość przełożonemu dopasował do ich poziomu i to bardzo szybko. Tak więc koledzy, koleżanki, pamiętajcie, że ja wiem, jaki jest prykaz. Głaskać, klepać, ładnie, pięknie, przecudownie, wszystko ładnie, pięknie, ale oni wtedy zostaną i kogo my będziemy w tych szeregach? Ja uważam, że powinni być wszyscy traktowani na jednym poziomie. Jeżeli się komuś nie podoba, niech składa kwity i pieprzyć to, że mamy się tu tłumaczyć z tego, czy ktoś odszedł, czy nie. Jest słaby, to wypad. Takie jest moje zdanie.